Fajnie właśnie jest przyjść rano do pracy, no wtedy można sobie posiedzieć chociaż do tej, do, do tej dwudziestej pierwszej. Trafił się taki przepiękny cukierek, Focus R S.
Mm. To od razu z grubej rury.
Hmm. Tak sobie teraz pomyślałem, że R S to jest, znaczy Ford to jest firma, która ma największe prawa do R S-a w ogóle, do tej nazwy. Bo, albo mieli, pier-, mieli pierwsi, nie wiem, tylko znaczy mogę, może popełnię błąd, ale był taki Ford R S dwieście, taki samochód chyba, on po ulicy mało sobie pojeździł, był jaki, jakąś bazą taką homologacyjną do jakiejś rajdowej grupy B, która tam sobie kiedyś jeździła w latach osiemdziesiątych, w połowie lat osiemdziesiątych, a później, no nie wiem, to już wszyscy znają ten samochód, kto, kto, kto lubi motoryzację, Sierra R S Cosworth był taki samochód.
No, a dlaczego tak? A no tak, to, to ten kojarzy, tego pierwszego nie.
No to był taki samochód, że, że, że każdy stawał na baczność, jak to słyszał, bo tam Sierra R S Cosworth.
Hmm.
Od razu jest.
Co to było w ogóle za silnik w tej sie- Sierrze?
<laughs> I Sierra miała no dwulitrowy, dwulitrowy, dwulitrowy taki silnik właśnie wyprodukowany przez tego angielskiego tam producenta yy, Coswortha, nie?
No a ten cross, cross, Cosworth, przepraszam.
Cosworth. No.